Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I
Dzień dobry kochani, witam was w Vlogmasie numer 7. Witam się z wami dzisiaj dosyć wcześnie, bo od samego śniadanka, ale dlatego, że wstałam, weszłam na TikToka i zobaczyłam po prostu jakiś taki przepis, ciastko, jakby tort w kubku. I po prostu tak mi to się ciągnie za mną i po prostu muszę chyba tego spróbować. Nie będzie najbardziej fit śniadanie, no wręcz na odwrót, ale po prostu muszę to spróbować, bo się uduszę. Tak fajnie to wyglądało, więc przetestujmy sobie razem te ciasto w kubku. Ja już pamiętam kiedyś dawno, dawno to było takim wiralem i wszyscy to robili. A ja totalnie to zapomniałam, nigdy tego nie robiłam. A teraz mi się przypomniało, bo właśnie zobaczyłam nowy TikTok na ten temat. Ja wyglądam trochę dosyć beznadziejnie jeszcze, ale to później się ogarniemy. Dobra, więc przetestujemy sobie to ciasto w kubku. Potrzebujemy kubka, oczywiście sobie wezmę takiego dosyć długiego, bo się boję, żeby mi tam nic nie wyleciało.
for Christmas, all the happy smiles and the wishes.
Dwie łyżki mąki. Okay. Łyżeczka proszku do pieczenia. Okay. I słuchajcie, jajko. <laughs> Całe. Teraz podobno mam wymieszać, aż nie będzie żadnych grudków.
Want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there
Po czym dwie łyżki oleju. To się nazywa olej? Tak, bo to drugie to oliwa. Dobra.
anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Ciekawe, czy wyjdzie, bo ja to mam na samym spodzie po prostu. Może za duży kubek wzięłam? Nie wiem. Łyżki mleka i dwie łyżki cukru. Proszę bardzo, tak się to prezentuje. Takie ciasto. Ale mało tego jakoś jest, no widzicie? No nic, zobaczymy. Ostatnia część. Tutaj ludzie dawali albo czekoladę w kawałkach, albo po prostu nutellę. Ja nie mam tego, więc muszę dodać nutellę. Trochę mnie to tak razi, że z samego rana. Ale no nic, dam tego malutko, bo to po prostu służy, jakby musimy wziąć tak troszkę tej nutelli, wrzucić na środek, żeby po prostu na środku mieć takie czekoladowe serce. O. No i to tyle. Dobra, więc takie coś wkładamy do mikrofalówki na chyba tam 2 minuty, 900 W. Coś takiego. Tam później sprawdzacie sobie.
Whatever we do,
Co z tego wyszło? Powiem wam, że zapach jest obłędny. Uuu. OMG, ale to wyrosło. Wstawię też na trochę, bo mi się to wydaje takie surowawe. Jakie żółte to jest w ogóle, masakra. Kochani, mamy to. Boże, to jest takie gorące. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Takie ciasto. Uuu. Masakra. Próbowaliście kiedyś czegoś takiego? Zapach jest fajny, taki jajeczny.
be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Dobra, otworzymy sobie już kalendarz. Dzisiaj to chyba będzie taki vlogmas no make-up, dlatego że muszę się dzisiaj pomalować na wieczór i powiem wam, nie chce mi się teraz też tego robić, <laughs> żeby później się zmywać, jeszcze raz malować, więc odpuszczę sobie dzisiaj. Wczoraj, co my sobie mieliśmy? Wczoraj w Twinkle był bardzo fajny, pełnowymiarowy produkt, który ja bardzo lubię, a mianowicie shower gel z taką trochę inną grafiką niż zazwyczaj w sprzedaży, o zapachu Singapur. Bardzo lubimy u nas w domu te płyny do kąpieli. Już ten z kalendarza mojej mamy stoi pod prysznicem. Jest wciąż podłużna w tym samym rzędzie. Błagam, żeby to nie było nic szklanego. Trzynastka. Zaryzykowałam, muszę powiedzieć wam, to jest chyba szklane. Zapach do pomieszczeń o zapachu mulled wine. W tamtym roku też był taki podobny, znaczy taki sam, tylko że mniejszy, więc super, że w tym roku jest troszkę większy. Ja uwielbiam zapach mulled wine. Następnie z Zalando. Wczoraj w 12 mieliśmy produkt, który za bardzo mi się nie podobał, a mianowicie taka kredka z tej firmy, której nie znam. Taki szampański odcień. Widzicie? Ona fajnie może się przydać na przykład tutaj do kącików, no ale to nie jest mój ulubiony produkt z tego kalendarza, umówmy się. Zobaczmy, czy dzisiaj nas zaskoczy ten kalendarz, ale nie sądzę, bo trzynastka wciąż jest malutka. W końcu, w końcu coś fajnego. To są błyszczyki z Kiko Milano, więc z włoskiej firmy, która w ostatnich latach stała się też mega wiralowa za granicą. I super przezroczysty.
Mega. Uwielbiam po prostu te błyszczyki. Kalendarz dziewczyn. Wczoraj, słuchajcie, znalazłam maseczkę do ust, którą już zrobiłam, bo wczoraj miałam tak okropne usta. I słuchajcie, położyłam się z nią, bo to taka w płachcie na usta. I zasnęłam w niej. Przepadam za takimi maseczkami, bo ja nie umiem po prostu być zamkniętą buzią, mnie to stresuje. Zakładam maseczki od razu, chce mi się napić, chce mi się coś zjeść, więc przed spaniem, do spania, to jest idealny moment. 13, ma inne pudełko. Boże, jakie słodkie. Szklana rureczka z takim pięknym tutaj reniferkiem. Ale cute. Ja uwielbiam też takie szklane rureczki, no po prostu I'm in love. Szokowąc niestety, Kinder musi zawsze wszystko zniszczyć. No właśnie. Dzisiejsza herbatka. Zielona herbata o smaku imbiru i skórki cytryny, więc to, co było pierwszego dnia. Ja jestem w końcu zadowolona z tych kalendarzy, powiem wam. Dobra, po miłym i ładnym otwieraniu kalendarzy muszę wam pokazać, co się dzieje z drugiej strony pokoju. To już jest, już mnie dobrze znacie, już wiecie, że ta moja toaletka wygląda tak kilka razy w ciągu tygodnia. Już po prostu od kilku dni przechodzę obok tej toaletki i mówię, nie chce mi się teraz, jutro, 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 jutro. I tak to się skończyło na dzisiaj. Nawet nie mam gdzie usiąść, żeby coś zrobić przy niej, więc po prostu czas się za to wziąć, niestety.
Be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey. Whatever we do, we will be alright.
Ten fajnie, później gdzie to takie coś trzymać później?
Później się chowa na cały rok.
No właśnie gdzie?
Nie wiem.
No to ostatnim razem te misie kosztowały 70 euro, a tutaj już 19,90, 19,90. Nawet ten super elf tutaj, 40 euro jeszcze on, no ale on był droższy, on 80 kosztował. No bo już ostatnie rzeczy zostały, to są ostatnie jakie są. I tak się zastanawiam trochę, ale gdzie ja to postawię? Wiecie, ale są słodkie. Trzeba przyjeździć po prostu później na takie zakupy.
The love I live, the dream I knew.
Jechałyśmy dzisiaj tutaj, bo tata mnie wysłał po jakieś lampeczki na zewnątrz, bo chcę przedekorować ogród. I kurczę, nie wiem, jakie to wybrać.
Christmas, I only wanna Be close to you.
Byłyśmy na te kolorowe, 24 metry prawie i patrzymy mi oferta, więc jak znalazł. Bierzemy je, zabieramy do domu. Leje okropnie, a ja jadę szybko po Olka, żeby go uratować, bo jak biedny chłop będzie wracał z takim deszczem. Sam jako dobra siostra. Ja nie miałam takiego brata, siostry starszych, którzy by po mnie przyjeżdżali, więc taką będę. Jak ja wyglądam w ogóle? Posmarowałam sobie dla testu takim błyszczykiem, co powiększa usta, ale teraz patrzę, jak właśnie do was mówiłam, mówię jakieś fuksjowe te usta, Boże. O wiele lepiej. U nas cały czas, słuchajcie, szaro, buro i ponuro, masakra, już po prostu nie mogę z tej pogody. Idzie mój Olesław przystojny.
Ma ti sembra il caso?
O co ci chodzi? Zamiast dziękuję, siostrzyczko.
Dziękuję, siostrzyczko.
O.
Whatever we do, we will be all
Zatrzymaliśmy się szybko po jakieś bułeczki i chlebek słony, taki pyszny.
These holiday wonders
Leki Topcia, zgadnij, ile wydałam?
70.
Ile?
70.
120.
Vabbè,
Masakra.
will open your mind. May all your wishes tonight come true.